Hej, cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony GygyluV. No i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego, co się stało 2 dni temu, czyli na temat Eurowizji Junior 2020. Czyli zaczyna się Eurowizja 2020, czy kto woli Junior Eurovision Song Contest 2020, czyli reprezentowała Polskę Alicja Tracz piosenką I Be Steady. Nie umiem czytać, nie umiem wymawiać jej piosenki. Ale niestety Polska zajęła 9. miejsce, ale do tego jeszcze zaraz przejdziemy. Ale pewnie z wielu z Was się zaraz zapyta, ej, a co to jest to, a co to jest ta Eurowizja? Czyli jest tam kilka krajów, w tym roku było 12, ale chyba zawsze jest 12, nie wiem. Nie przyglądałem się temu. I wszystkie kraje śpiewają na tej gali wielkiej. Jest najczęściej trzech prowadzących, którzy prowadzą i tam zachęcają do dzielenia się w mediach społecznościowych, zamieszczają sobie jakieś hasztagi i tam dalej, dalej, ale dobra. Po wszystkich zaśpiewanych piosenkach przez dzieci jest głosowanie jurorskie, czyli trzech muzyków, specjalistów z każdego kraju ocenia wszystkie piosenki, tylko nie swoje, i dają punkty od 0 do 12 po tych zagłosowanych głosach. Potem jest głosowanie widzów, czyli wchodzimy na stronę www.jesc.tv i tam wybieramy naszych trzech, co najmniej trzy osoby muszą być, żeby zagłosować. No i wybieramy trzy co najmniej osoby, trzy piosenkarze, nie wiem, jak to tam mówi. I następnie oddajemy głosy, zaznaczamy, klikamy i to jest do pewnego czasu. I tam są jakieś, w tym czasie zawsze są jakieś jeszcze tam piosenki. W tym roku akurat śpiewała Alicja Szemplińska swoją piosenką Empire z Eurowizji Dorosłej 2020, czyli z tego roku, oraz Duncan Lawrence, Roxanne Węgiel oraz Viki Gabor jego przebojem z Eurowizji, bo on tą Eurowizję wygrał rok temu w 2019. I ta Eurowizja normalnie miała się odbyć w Holandii, bo chyba on był z Holandii, z tego co pamiętam. Ale wszyscy wiemy, dlaczego tak się stało. Dobra. Jak to się stało, że Polska przegrała? Znaczy tak, to było w Polsce przez Roksanę Węgiel, bo ona wygrała Eurowizję 2018, czy kto woli 16. konkurs piosenki Eurowizji W Mińsku. Czy nawet poznała swojego chłopaka, ale dobra. Z którym już zerwała, ale to nie jest tyle, to jest temat na inny odcinek. Ale wracając do tematu. Wygrała piosenką Anyone I Want to Be i zajęła pierwsze miejsce. Przez to Eurowizja w Gliwicach była właśnie przez nią. Bo nas reprezentowała piosenką Superhero. No. I Polska wygrała drugi raz i w tym roku nam się tak nie poszczęściło. Ponieważ Ala Tracz, która nas reprezentowała, śpiewała piosenkę I Be Standing, o czym chyba już mówiłem. I Polska zajęła niestety 9. miejsce. No tak dosyć średnio, ale to, bo przecież do przewidzenia, że trzeci raz raczej nie wygramy. No. Ale dobra. Zaraz proszę coś o zwycięzcy, czyli o zwyciężczyni Valentina, która śpiewa z piosenką J Imagine, nie macie tutaj na ekranie. Wygrała i zdobyła pierwsze miejsce. A w głosach widzów zdobyła ponad 100 punktów. To jest naprawdę dużo. A dobra, no to może coś o niej. Valentina ma 11 lat, urodziła się w 2009 roku i była w francuskiej edycji The Voice Kids. Wystąpiła tylko w przesłuchaniach w ciemno, ponieważ dalej nikt się nie odwrócił na tych krzesłach, niestety. A jeszcze jest jedna taka zasada, o której wam najprawdopodobniej nie mówiłem. A ona polega na tym, że jak jakiś kraj wygra, czyli akurat w tym przypadku dwa razy Polska, to wtedy Eurowizja jest w Polsce. Jeśli na przykład w tym roku byśmy wygrali, to kolejna Eurowizja byłaby w Polsce. Chyba wiecie, o co chodzi. No. I nawet ci, którzy słyszeli, co się działo w 2019 pod koniec, jak była ta Eurowizja, to słyszeli, że Hiszpania coś tam marudziła, że drugi raz my wygraliśmy. I wtedy ich reprezentowała Melania Garcia z nie pamiętam jaką piosenką. No. No i teraz moje zdanie, moja opinia, czy Valentina, czyli ta francuska, która dotarła do przesłuchań w ciemno tylko i która wygrała Eurowizję Junior 2020, czy ona według mnie słusznie wygrała? No toż ja wam prędzej odpowiedzią, moim zdaniem niesłusznie wygrała, ponieważ jej piosenka to była taka bardziej dla mniejszych dzieci.
Była taka kolorowa, cukierkowa. Ale sam teledysk do tej piosenki był nawet spoko. Tylko przedstawienie jej na Eurowizji mnie tak zniechęciło. Bo ja głosowałem na Polskę, na Holandię, która była moim faworytem i myślałem, że zagrozi Polsce dosyć, choć w sumie zagroziła. I głosowałem również na Hiszpanię w tym roku. Więc moim zdaniem niesłusznie ona wygrała. I to nie bardzo niesłusznie, bo na przykład była taka, bo na przykład świetnie śpiewały te cztery dziewczyny z Holandii. Również moim zdaniem lepsza Hiszpania. I to było takie do tańczenia fajne, wpadało fajnie w ucho. A ta piosenka, no tak średnio, tak szczerze, jak mam wyrazić swoją opinię. Tak średnio mi się podobało. W głosach jurorskich, nie pamiętam, kto wygrał, chyba Hiszpania. Drugie miejsce zajął Kazachstan, z tego co ja pamiętam, i już mówiłem se sam. Proszę, żeby wygrała Francja, proszę, żeby wygrała Francja, bo gdzie jest Kazachstan? Gdzieś w Azji. A zaraz wy się zapytacie, ale moment, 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 jeśli Eurowizja to jest w Europie, to co niby robi tu Kazachstan? No, dobre pytanie. Ja też nie wiem. Eurowizja rządzi się swoimi prawami, jak fizyka i matematyka, ale dobra. Dobra. Ja to nagrywam dzień po Eurowizji, ale wy to zobaczycie we wtorek. No, taki nietypowy dzisiaj odcinek. Dobra, teraz będę się z wami żegnał. Oceniajcie, komentujcie i niech moc będzie z wami. No to siemka!
Się do niego dostać? Odsunąć.